Lwów na fali w Radiu Wnet. Wspaniały głos wokalisty zespołu Laibach przed chwilą Państwo słyszeli. Zawsze myślę sobie w takich sytuacjach, Boże, żebym to ja miał taki głos, ale ten głos jest taki, jaki jest. Studio Lwów, Wojciech Jankowski. Witam Państwa serdecznie w Czerwonym Borze. Dzisiaj nie było słońca, tak usłyszałem w poranku. W Warszawie nie było również słońca, to usłyszałem w poranku Radia Wnet i teraz słuchaczom Radia Wnet w Warszawie i w Krakowie muszę powiedzieć, że we Lwowie z tym słońcem też jest dzisiaj nie najlepiej. Dzisiaj jest Środa Popielcowa, więc dzisiejszy i początek Wielkiego Postu, więc dzisiejsza audycja też poniekąd będzie związana z Wielkim Postem. Poniekąd, ponieważ wczoraj w Muzeum Historii Religii we Lwowie otwarto wystawę o nazwie Quadragesima Symbolika Wielkiego Postu. W Muzeum Historii Religii we Lwowie był obecny metropolita lwowski obrządku łacińskiego Mieczysław Mokrzycki. Proszę powiedzieć, co powiedział proszę posłuchać, co powiedział w czasie otwarcia tej wystawy.
Bardzo się cieszę i jestem wdzięczny dyrektorowi Muzeum Religii tutaj we Lwowie za to, że zorganizował wystawę naszych ornatów trydenckich w większości, które mają piękną symbolikę męki pańskiej Wielkiego Postu. Dzięki tej wystawie wielu tutaj mieszkańców Lwowa, a także turystów będą mogli zastanowić się i jeszcze głębiej przeżyć ten okres Wielkiego Postu, bo to im bardziej przypomni, uzmysłowi tę wielką miłość naszego Zbawiciela, który oddał za nas swoje życie. I ta piękna kolorystyka tych ornatów, bo od czarnego do bordowego poprzez biały, z tą głęboką symboliką jest takim bardzo wymownym i tutaj przybliży właśnie także Pismo Święte, które o tych symbolach często mówi. Muzeum Religii tutaj we Lwowie bardzo blisko współpracuje z naszą archidiecezją, z naszym muzeum. Takie wystawy często są organizowane i oni korzystają często właśnie z naszych eksponatów religijnych.
To był arcybiskup Mieczysław Mokrzycki. Wystawa jest do obejrzenia. Jeżeli ktoś z Państwa przyjedzie do Lwowa, zapraszam gorąco do Muzeum Historii Religii, a o samej wystawie mówiła o tym, co można w niej zobaczyć, kustosz wystawy Rusłana Burbiak.
Ornaty, które eksponujemy na tej wystawie, są z katedry lwowskiej Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny i ze zbiorów Muzeum Historii Religii we Lwowie. Ornaty z okresu XVIII wieku, XIX i XX wieku, stuly, bursy, welony, manipuły, XIX wiek. Malowidła to XVIII wiek, XIX wiek. Wspaniałe malowidła Edwarda Lepszego, malarza polskiego, Szymona Czechowicza, to mnich kapucyn, bardzo znany tu we Lwowie i nieznany autorzy. Współpraca z kurią metropolitalną w obrządku rzymskokatolickim we Lwowie składa się bardzo owocna, dlatego że mamy wsparcie od metropolita Mieczysława Mokrzyckiego, arcybiskupa lwowskiego, od kaplanów rzymskokatolickich. Mamy już dużo tych wystaw mamy już wspólnych, poświęconych nie tylko Wielkiemu Postu, a poświęconych historii Kościoła rzymskokatolickiego we Lwowie. W 12 roku mieli taką wystawę w relikwii metropolii, która była poświęcona 600-leciu przeniesienia stolicy metropolitalnej z Halicza do Lwowa. Mieli dużo wystaw o życiu i działalności papieża świętego Jana Pawła II i bardzo innych.
Tak było wczoraj w czasie otwarcia tej wystawy. Studio Lwów wita Państwa serdecznie Wojciech Jankowski i Karina Wysoczańska, która realizuje tę audycję. Wrócimy jeszcze na chwilę do otwartej wystawy, ponieważ był tam obecny również ksiądz Krzysztof Szczebla z Katedry Łacińskiej we Lwowie, który w bardzo ciekawy sposób opowiedział o starych ornatach i o tym, jaką symbolikę znajdujemy na nich i o tym, że czas niestety robi swoje, niektóre ornaty już przepadły i komputeryzacja wdziera się niestety nawet w tę dziedzinę i życia, i dziedzinę kalendarza liturgicznego Kościoła katolickiego. Ksiądz Krzysztof Szczebla.
Znajdujemy się na wystawie zatytułowanej Quadragesima. I tak myślę, że dla wielu z nas nazwa jest dosyć taka egzotyczna, dlatego warto wiedzieć, że nazwa pochodzi od pierwszej niedzieli Wielkiego Postu, która jest po prostu 40 dni. Bo przed soborem niedziela, która minęła nas, to była pięćdziesiątnica, sześćdziesiątnica była tydzień wcześniej, siedemdziesiątnica jeszcze wcześniej, także Wielki Post zaczynał się dosyć wcześnie. I już wtedy używano między innymi fioletowych ornatów w niedzielę, które tutaj są też prezentowane. Ornaty, które odbiegają od tego, do czego jesteśmy przyzwyczajeni dzisiaj. Zdawałoby się, że należą one do jakiejś już historii Kościoła rzymskokatolickiego, ale tutaj mamy wycinek tej historii. Patrzymy na coś, co było, ale trzeba powiedzieć coś, co też dzisiaj jest. U nas w katedrze lwowskiej do dzisiaj używamy tych ornatów.
Konserwatorzy cieszą się, mówią, że to jest najlepsza konserwacja tych ornatów, używanie ich, bo jeżeli położymy je w jakimś magazynie, no to one po prostu wątek, osnowa i tak dalej traci swoją elastyczność i zaczyna się to wszystko sypać, więc najlepiej jest to używać i do dzisiaj można tych ornatów używać. Zresztą zauważamy trochę taki renesans. Jeżeli otworzymy jakąkolwiek stronę internetową dzisiejszych zakładów produkujących ornaty, również znajdziemy te ornaty skrzypcowe z całym wyposażeniem potrzebnym m.in. do mszy świętej tak zwanej trydenckiej. Ornaty te skrzypcowe, jak wspominam, można dzisiaj kupić już nowe, ale te stare, one są, tak jak to jeden ksiądz powiedział i faktycznie to jest piękne słowa, że chodzi o szacunek do tego, co było, do tychże ornatów, bo dzisiaj zdarza się tak, że coś, co było zanotowane gdzieś jako w inwentarzu danej parafii, dzisiaj się okazuje, że tego już nie ma. Jak to sam byłem świadkiem w Polsce, jeszcze pytam się, gdzie jest ten ornat z drugiej połowy XVII wieku, a chyba z siostrą jedną spaliłyśmy, bo już spleśniałe były. Więc tak po prostu nieodwracalnie tracimy pewne dziedzictwo i ten, wracając do tego wypowiedzi tego księdza, on mówi, że kiedyś nasi dziadkowie, nasi rodzice może nawet dla starszych powiedzmy ludzi, odejmowali sobie od ust, żeby zainwestować, żeby dać księdzu, żeby pojechał gdzieś i kupił taki ornat. I faktycznie do dzisiaj spotykamy to, co tutaj też było wspomniane, że gdzieś tam nawet jakaś metka jest ze Stanów Zjednoczonych. My też spotykamy na niektórych ornatach zakłady z Wiednia, czy z terenu Polski, czy nawet i tutaj z tych terenów Kresów Wschodnich, że produkowano, ale do tego wkładano naprawdę dużo sztuki. Dzisiaj to maszyna, komputer, wprowadza się jakiś wzór i on nam nawet haftuje. A tutaj to, co mamy na przykład na tej wystawie zaprezentowane, to trzeba powiedzieć, to jest wszystko ręczna robota. Nawet i te wszystkie aplikacje, ozdoby, o których było wspomniane, że tu są bardzo takie plastyczne, to wszystko przedstawione jako taka Biblia Pauperum, można powiedzieć. Kiedyś Biblia Pauperum na ścianach kościołów się znajdowała jako freski, ale też ksiądz, który, jak się dzisiaj potocznie odprawia tyłem do ludzi, więc ta Biblia Pauperum mogła się też znajdować na takim ornacie i na takim ornacie znajdujemy i te narzędzia męki pańskiej samego Pana Jezusa ubiczowanego, czy na krzyżu. Więc jest to taka Biblia w sztuce, to co było wspomniane właśnie. Nie, przeniesienie tego, co jest na kartach Pisma Świętego, na formę taką plastyczną i pokazanie tego ludziom, którzy w ten sposób również odbierali to, bo pamiętajmy, że ja to ciągle na przykład na swoim słuchaczom, powiedzmy, czy klerykom w seminarium też tłumaczę, że na przykład liturgię odbieramy całym sobą. Patrzymy <laughs> na przykład ornaty tak ozdobione, wąchamy kadzidło prawdziwe jakieś i zapach świec i tak dalej. Dotykamy pewnych rzeczy i słuchamy jakiejś dobrej muzyki i to jest wszystko tworzy całość. I te ornaty plus ta cała reszta, nawet te obrazy, powiedzmy, które spotykamy tutaj na tej wystawie, to wszystko tworzy pewną całość, jakimś taki klejnot, czy całą koronę.
Ja czasem przyrównuję do korony brytyjskiej, gdzie tam są różne kamienie. Tak samo tutaj mamy ornat, jest muzyka, jest jakiś zapach i tak dalej, więc to wszystko się składa i tutaj jest taki wycinek tylko na przykład na tej wystawie. U nas w katedrze też parafianie mają doświadczenie tego, że mogą zobaczyć jeszcze inne, też ładne rzeczy, czy można powiedzieć piękne, bo to takie powiedzmy, ja mam takie stopniowanie. Są rzeczy śliczne z gipsu, ładne, takie powiedzmy na co dzień i są piękne, które powinny być moim zdaniem tylko takie rzeczy piękne używane w liturgii i takie coś tworzono do Soboru Watykańskiego II, ale i później też są tworzone, czego przykłady też mamy, bo wkłada się też serce do pewnych rzeczy, tylko odchodzi jakby manufaktura, czyli rękodzieło odchodzi na rzecz takiej maszynowo robionych bardziej, które też ludziom się podobają, ale ich wartość już jest taka nawet sentymentalna, jest mniejsza, więc to jest takie coś piękno.
Ksiądz Krzysztof Szczebla, jak słyszeli Państwo, przeprowadził dość interesującą gradację piękna. Myślę, że warto pamiętać o tym, co jest śliczne, co ładne, a co piękne i że należy dbać o to, co piękne. Pozostawiamy wczorajsze wydarzenie, czyli Muzeum Historii Religii, ale jeszcze do tematów kościelnych dzisiaj wrócimy. Jeszcze głos metropolity Mieczysława Mokrzyckiego Państwo usłyszą. Studio Lwów w Radiu Wnet, słyszane i w Krakowie, i w Warszawie, w obydwu stolicach. A teraz Czesław Niemen. Czesław Niemen w studiu Lwów, jak Państwu mówiliśmy tydzień temu, w latach 70. Czesław Niemen występował również we Lwowie, co zostało zaliczone do jednych z momentów, które wpłynęły na rozwój lwowskiego undergroundu, ale my wracamy do tematów już czysto polskich. Polskich na Ukrainie. 3 marca bieżącego roku grekokatolicy z rozwiązanej przez swego arcybiskupa Igora Woźniaka parafii Matki Bożej Gromnicznej we Lwowie postanowili przejść na prawosławie. Jest to dość rzadka sytuacja, żeby grekokatolicy postanawiali przejść na prawosławie. Historia związana z tym kościołem jest dłuższa, ponieważ tam miejscowa parafia rzymskokatolicka była wpuszczana w niedzielę na mszę świętą, odprawianie mszy świętej, po czym na jesieni przestali być wpuszczani do tego kościoła. Ze mną w studiu jest Konstanty Czawaga, kurier galicyjski, który jest specjalistą od spraw kościelnych. Proszę powiedzieć słuchaczom, jaki jest początek całej tej historii, dlaczego dochodzi do takiego momentu, że grekokatolicy chcą przejść na prawosławie, bo nie zostali przyjęci.
No, obserwujemy sytuację od samego początku, jeszcze z tych czasów, jak w okresie sowieckim ten kościół był taką salą wystawkową metrologii.
Nie było żadnego zapotrzebowania u grekokatolików, żeby założyć tam parafię kościoła grecko-katolickiego, ponieważ dookoła są świątynie grecko-katolickie, również w kościołach karmelitów, dominikanów. Przy jednej ulicy kilku jest tych świątyń grecko-katolickich. To stało się od razu po wizycie Ojca Świętego do Lwowa, jak już była przekazana kuria, gmach kurii Pałacu Arcybiskupów kościołowi zwrócony. I wtedy w tym celu, żeby nie odzyskali ten kościół, który jest prawie, to jest jeden zespół. Kuria, kościół seminaryjny, tam seminarium było. I nie został zwrócony ten cały gmach i wtedy założyli tam taką wspólnotę, Maryjskie Towarzystwo Miłosierdzia, tak ono się nazywało. I tam było kapelaństwo, duszpasterstwo tej wspólnoty. Także tam nie było parafii. Gdy doszło do parafii rzymskokatolickiej, było spotkanie pomiędzy kardynałem Jaworskim i kardynałem Husarem.
Czyli to jeszcze lata 90., tak?
Tak, na początku lat 90. I no szkoda, że wtedy niestety nie została podpisana umowa taka. No tylko była umowa w tych rozmowach z zwierzchnikiem byłym ówczesnym Ukraińskiego Kościoła Grecko-Katolickiego kardynałem Husarem, że jeżeli władze ukraińskie przekażą Kościołowi grecko-katolickiemu położone przez ulicę obok kościół świętego Kazimierza, to wtedy ta wspólnota przyjdzie do tego kościoła, no i wtedy można będzie tam spokojnie już Kościół rzymskokatolicki dostanie tą świątynię. A tak na razie to będą oni współużytkować. Od samego początku tam nie było takiej współpracy, jak to by, no tak by miało być pomiędzy wiernymi katolikami dwóch obrządków, łacińskiego i bizantyjskiego.
Chodzi o to, tam sprawa jest taka, że ta wspólnota to nie jest parafia, to jest takie zgromadzenie rodzin, osób, Ukraińców przesiedlonych po II wojnie światowej z powojennej Polski. I ci ludzie nie mogą przystąpić jakiś taki rodzinny próg nienawiści wobec swoich sąsiadów Polaków. I te krzywdy oni przekazują swoim dzieciom. I właśnie ci ludzie tam gromadzą się w tej świątyni i cały czas te konflikty. I ostatnio kuria grecko-katolicka już rozwiązała tą parafię i poprosiła, żeby zwróciła się do nich, żeby oni przyszli do tej parafii sąsiedniej, która jest w byłym kościele świętego Kazimierza. No i wczoraj właśnie podczas tej wystawy rozmawiałem z proboszczem, który był tam, i on powiedział, że on może przyjąć tych ludzi i jeżeli oni chcą, to może dla nich sprawować jeszcze jedną mszę, jeżeli oni by chcieli, bo miejsca, <laughs> ma miejsce tam. No,
Czyli wewnątrz kościoła grecko-katolickiego sprawa jest do rozwiązania, ale ta wspólnota nie chce.
ta sprawa po prostu nie chce, żeby to przeszło, zwrócone zostało Kościołowi rzymskokatolickiemu. I zapewnia wszystkich, że ona posiada papiery, prawo własności na ten budynek. No, właśnie na kościół.
Ciekawy jest też moment, a to już było całkiem niedawno, to było na jesieni, kiedy ta wspólnota, bo rzymskokatolickie msze były tam odprawiane i na jesieni ta wspólnota nie wpuściła rzymskich katolików do kościoła.
No, to właśnie stało się od razu po wspólnych rekolekcjach, takich rekolekcjach biskupów katolickich dwóch obrządków Ukrainy. Ostatnio to doroczne takie rekolekcje zawsze we Lwowie. A po zakończeniu rekolekcji jest takie spotkanie braterskie biskupów katolickich dwóch obrządków z udziałem nuncjusza apostolskiego. I właśnie w tym dniu Rzymokatolików nie wpuścili do kościoła Matki Bożej Gromnicznej. I teraz oni sprawują nabożeństwa, prawie cały okres Adwentu, świąt, to na korytarzu, hol, ludzie przychodzą, no nie ma innego miejsca, na ulicy nie będą. Oni spokojnie modlą się, bo ksiądz arcybiskup Mokrzycki zezwolił im, żeby oni mogli sprawować te nabożeństwa tam prawie. To młodzież, większość to jest takie rodziny z dziećmi, no nie będą oni na ulicy gdzieś chodzić po innych, to na korytarzu, krzesła, na korytarzu, na schodkach.
Wczoraj byliśmy razem w czasie otwarcia tej wystawy w Muzeum Historii Religii i poprosiliśmy arcybiskupa Mokrzyckiego o komentarz do tej sytuacji.
Już od grudnia czekamy na rozwiązanie tego problemu i zakrycia przed nami, zamknięcia przed nami Kościoła Matki Bożej Gromnicznej przez wspólnotę grekokatolicką. Kościół grekokatolicki dokonał pewnych kroków. Ksiądz arcybiskup Woźniak rozwiązał wspólnotę, ale w dalszym ciągu ta wspólnota, wykorzystując czas, jaki jej się pozostawia, jest to już 3 miesiące, organizuje różne manifestacje, zaprasza także i kapłanów do odprawiania mszy świętej. Ostatnio w tą niedzielę zaprosiła arcybiskupa prawosławnego z Drohobycza, wyrażając wolę zmiany obrządku, przejścia do kościoła prawosławnego. Te okoliczności nie sprzyjają jakimś harmonii, tutaj współpracy wzajemnej między dwoma kościołami, a także tej opinii publicznej, czy to we Lwowie, czy w Polsce. I dlatego bardzo chcielibyśmy, aby ksiądz arcybiskup Woźniak dokonał dalszych kroków i aby ten kościół został ostatecznie przekazany nam, wspólnocie rzymskokatolickiej. Zwłaszcza że rozpoczynamy okres Wielkiego Postu i nasi wierni nie mogą tam się spotykać. Młodzież akademicka, Droga Krzyżowa, Gorzkie Żale będą dalej sprawowane na holu naszej rezydencji arcybiskupów lwowskich. I to nie będzie sprzyjało, aby oni mogli faktycznie spokojnie przygotować się w ten sposób do świąt wielkanocnych.
Studio Lwów, Wojciech Jankowski, Konstanty Czawaga. To był komentarz arcybiskupa Mieczysława Mokrzyckiego, czyli zadaję pytanie Konstantemu. Stanowisko arcybiskupa jest takie: po pierwsze trzeba rozwiązać ten konflikt z tą grupą, ale po drugie jest jeszcze sprawa do załatwienia z Kościołem grecko-katolickim dotycząca zwrotu tego kościoła.
No, nie dalej jak wczoraj wieczorem wikariusz generalny grecko-katolicki z Lwowa, ojciec Studyta Justyn Bojko, wystosował takie oświadczenie, wyjaśnienie dla mediów, że kuria grecko-katolicka już nie może się wtrącać w tę sprawę, ponieważ ona nie posiada ten majątek, to znaczy budynek kościoła Matki Bożej Gromnicznej i ona tylko dokonała rozwiązania parafii. No, jeżeli chodzi o to, że oni powiedzieli, że ta grupa wiernych, bo grupa wiernych no, oficjalnie podała, że oni chcą być prawosławnymi. No, jeżeli oni nie są w kościele prawosławnym, no to oni poza konfesją, tak można to określić.
Czyli sytuacja jest taka, że grecko-katolicki kościół zlikwidował tę parafię jako strukturę.
Jako strukturę. Ale wspólnota jest.
Oni zwrócili się do kościoła prawosławnego, który już nie jest kościołem niekanonicznym w tej chwili, ukraińskiego, o to, żeby został przyjęty.
Tak, który kanoniczny jest.
Kościół prawosławny, kościół ukraiński nie chce sobie psuć kontaktów,
Synod, cały synod Kościoła Prawosławnego Ukrainy, ten, który jest kanoniczny.
bo stosunek kościoła grecko-katolickiego był przychylny do kościoła ukraińskiego, cerkwi prawosławnej jeszcze w okresie niekanonicznym. Nie chce sobie psuć stosunków. Słyszałem też takie plotki, nie wiem, czy to jest prawda, że nawet szukali kontaktów z lefebrystami obrządku wschodniego.
No, oficjalnie to nie było podano, tylko że tam no, ktoś sprawował nabożeństwa. No, jeżeli parafia została rozwiązana, a nabożeństwa są no, sprawowane w obrządku bizantyjskim, no to ktoś te nabożeństwa odprawia. I był nawet odpust i 6 kaplanów obrządku wschodniego. No, oczywiście, że nie z kościoła prawosławnego. Kuria grecko-katolicka w swoim oświadczeniu podała, że sprawują to kaplani niekatolicy. A kim oni są, to na razie oficjalnie nie podano. Tak nadal oni się gromadzą, ci ludzie. No, zobaczymy, jak zostanie. Jak słyszeliśmy, że ksiądz arcybiskup Mieczysław Mokrzycki uważa, że to majątek Kościół teraz by miałby to prawnie przebrać arcybiskup grecko-katolicki Woźniak. I wtedy już przez notariusza przekazać już Kościołowi rzymskokatolickiemu.
Kim właściwie są ci ludzie? Bo można mieć wrażenie, że oni są, nie wiem, bardziej Ukraińcami niż grekokatolikami, bo oni się chyba nie boją, że mogą być wykluczeni z kościoła, skoro decydują się na takie no, radykalne kroki, bo też już w tej chwili są przez swój kościół zlikwidowani jako parafia.
No i oni zlikwidowani jako struktura, jak parafia, ale jako wspólnota oni są chyba grekokatolikami i Ukraińcami, dlatego że ich nikt nie <laughs> wyrzucił z kościoła grecko-katolickiego tych ludzi, tylko została likwidowana struktura parafii.
Z tego, co mi powiedziałeś, to jest środowisko żywiące takie no, niezdrowe resentymenty do Polaków.
No i tak, i właśnie tak i ocenia się w takich kręgach grecko-katolickich też, że ich traktują już prawie jako sekty.
Jak ta sytuacja może być rozwiązana? Nie wiadomo, bo to nie zależy już ani od nas, ani od Kościoła rzymskokatolickiego. Kościół rzymskokatolicki tylko apeluje o to, żeby wszystko zostało rozwiązane.
No oczywiście według prawa kościelnego i według prawa w państwie ukraińskich. Tak, musi być rozwiązane.
W Radio Wnet słuchają Państwo audycji z Lwowa, z redakcji Kuriera Galicyjskiego. Słuchają Państwo w Warszawie i w Krakowie, w obydwu stolicach. Wojciech Jankowski, Konstanty Czawaga był gościem naszej audycji. Warto powiedzieć jeszcze, że dzisiaj jest dość dzień szczególny. Przede wszystkim jest szczególny, ponieważ jest Środa Popielcowa i rozpoczynamy Wielki Post, o czym powiedzieliśmy już dzisiaj na samym początku, otwierając audycję. Ale tak się składa, że wydarzenia polskie zdarzają się we Lwowie systematycznie w miarę, ale nie są bardzo częste, to znaczy nie ma ich kilka do wyboru jednocześnie. We Lwowie od kilku lat trwają już spotkania ossolińskie. W każdą środę Ossolineum, które ma tutaj swój oddział we współpracy z Biblioteką Stefanyka, przygotowuje wykład w języku polskim, na który przychodzą zarówno Polacy, jak i zainteresowani tematyką Ukraińcy. I dzisiaj taki wykład będzie. I tak się złożyło, nieszczęśliwie chyba dla wszystkich zainteresowanych tutaj we Lwowie, że również Grzegorz Motyka, znany historyk, który zajmuje się stosunkami polsko-ukraińskimi, a nawet tą najbardziej niemiłą jej częścią, to znaczy zbrodniami ukraińskimi na Galicji, na Wołyniu i Galicji Wschodniej, będzie dzisiaj gościem wykładu na Uniwersytecie Ukraińskim Katolickim. Co prawda będzie mówił o akcji Wisła, ale można oczekiwać również, że niektóre środowiska bardziej radykalne będą tutaj aktywne. I my mamy tutaj dzisiaj problem, bo nie wiemy, na co się zdecydować, dokąd pójść, ale prawdopodobnie Grzegorz Motyka wygra, więc za tydzień Państwo wysłuchają relacji o Grzegorzu Motyce, o tym, jak został przyjęty przez publiczność ukraińską na Ukraińskim Uniwersytecie Katolickim. Drodzy słuchacze, 12:48 w Polsce, tutaj jest godzina 13:48. Jak już powiedzieliśmy, rozpoczynamy Wielki Post. Poprosiliśmy arcybiskupa Mieczysława Mokrzyckiego o słowo na ten okres specjalnie dla słuchaczy Radia Wnet.
Okres Wielkiego Postu jest to okres takiej szczególnej, osobistej modlitwy, Przeżycia osobistego, wzmocnienia swego ducha, oczyszczenia się ze swoich słabości, po to, by jeszcze bardziej wyrazić swoją wdzięczność i miłość do Chrystusa, który wybawił nas, który napełnia nasze życie radością, pokojem i nadzieją. I życzę wszystkim tutaj słuchaczom, aby ten okres Wielkiego Postu był dla nich owocny, był takim bliskim spotkaniem z Chrystusem Zbawicielem.
Wojciech Jankowski, dziękuję Państwu za uwagę. Konstanty Czawaga, dziękuję za to, że przyszedł dzisiaj do naszego studia i opowiedział o sprawach związanych z tym kościołem. Karina Wysoczańska realizowała audycję. Dziękuję Państwu za uwagę. Aleksander Kuśnierz też tutaj sprawdzał, czy wszystko jest w porządku. Do usłyszenia za tydzień, a słuchacze Radia Wnet z Lwowa, z redakcji Kuriera Galicyjskiego przeniosą się do Dublina. Dziękuję za uwagę.